Cześć, tu Patrycja Lipińska dla dzieci. Dzisiaj mam dla Was nową lekcję balonową, a ta lekcja jest z okazji premiery na DVD i Blu-ray filmu Gdzie jest Dory? I dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką Dory. Chociaż mam też dla Was małą niespodziankę, bo dzisiaj zrobię dla Was dwie różne wersje. Będziecie mogli sobie wybrać, która bardziej Wam się podoba. Pierwsza Dory to raczej taka rybka inspirowana Dory. Do tej konstrukcji będziecie potrzebować balon serce, balon 160, jedną pięciocalową białą kuleczkę i jedną 160 żółtą. A więc zaczynamy. Zaczynamy od balona żółtego. 160, pompujemy ją dosłownie odrobinę. Nie trzeba dużo, bo będziemy wykorzystywać tylko ten balon do tego, aby zrobić płetwy? Płetwy. No to pompujemy. Pamiętajcie, że 160 pompuje się troszeczkę ciężej, chyba że macie pompkę specjalną do 160. Ja nie lubię jej używać. Zawiązujemy i na razie odkładamy. Teraz balon serduszko. Jeżeli włożycie serduszko od początku i nadmuchacie, to to serce będzie takie bardziej jajowate. Ja lubię, jak jest bardziej uwypuklone, czyli nakładam balon trochę dalej i pompuję go odtąd dopiero. Wtedy to serce będzie takie bardziej sercowate. Hop. I zawiązuję. Teraz balon niebieski, 160. Pompuję go tak, aby na końcu zostało miejsce na około 3-4 paluszki. Ciach. Ok. I zawiązuję. Teraz łączę dwa balony ze sobą. Serce i niebieską 160. Za noski na supeł. Ok. Teraz na balonie 160 potrzebujemy 2, 1. Mały pinch twist, czyli kuleczka, mały bąbelek zawiązany wokół własnej osi. I już. Przekładamy balon do przodu. Tutaj, gdzie wypada nam środek, czyli między jakby środkiem serduszka, musimy zrobić małe zgięcie i skręcić na około 3 paluszki. Potrzebujemy jeszcze jedno takie zgięcie, a więc długi balon składamy i skręcamy po środku.
Dalej oplatamy. Dochodzimy 160 do naszego pinch twista. Skręcamy balon i oplatamy pinch twist. Został nam długi balon, który świetnie nadaje się do tego, aby zrobić tylnią płetwę, więc wszystko nam tutaj będzie potrzebne. Delikatnie na niego naciskam, aby została mi końcówka, którą mogę przymocować właśnie do naszego pinch twista. Ciach. Teraz mniej więcej wyznaczam sobie środek, składam balon na pół i skręcam za pinch twistem. Baza gotowa. Teraz żółte płetwy. Ze 160 żółtej robimy małe zgięcie, łapiemy za supełek i skręcamy. Nosek przekładamy przez środek, tak aby się nie rozkręciło. I jeszcze jeden taki sam. O. Tego balona już nie potrzebujemy. Jeżeli robicie kilka rybek, zostawcie go sobie i wykorzystajcie do innych rzeczy. Na razie obcinamy, urywamy. Końcówkę zawiązuję na supeł razem z noskiem. Tutaj, aby się nic nam nie rozplątało. Mamy. Jeżeli zostają Wam długie końcówki, obetnijcie je nożyczkami. Przekładamy na dole. O, właśnie tak. Teraz oczy. Do oczu mała, okrągła piąteczka biała. Pompujemy odrobinę. Zawiązujemy. Skręcamy na pół. Tak, aby oczy Wam się nie rozkręcały, możecie też zawiązać tutaj na supełek zrobić. Wtedy oczy nie rozplączą się. I przekładamy na górze. Ryba prawie gotowa, ale trzeba jeszcze domalować oczy. Lubię, kiedy zostaje mała, taka okrągła, biała plamka, więc albo domalujcie ją białym markerem, albo po prostu ją zostawcie podczas malowania. O, jedna jest i druga taka sama. Zobaczcie, rysuję sobie najpierw tą kropkę, której nie chcę zamalowywać i resztę po prostu koloruję.
Gotowe? Ale mam jeszcze dla Was coś ekstra. Do tej ryby bardzo fajnie wyglądają bąbelki. Bąbelki możecie wykonać z przeźroczystej 260. Nadmuchajcie ją tylko odrobinę, nawet nie do połowy i zawiążcie. Aby bąbelki się utrzymały, potrzebujemy taki schemat. Bąbelek i pinch twist. Czyli z drugiego bąbelka robię pinch twist. Hop. I znowu bąbelek i drugi i pinch twist. Mamy bąbelki. Teraz tą końcówką, która została, tą końcówkę przekładamy przez dzióbek. Teraz wiadomo, że rybka pływa pod wodą. Ból, ból. Gotowe. A teraz czas na drugą wersję rybki Dory i ta moim zdaniem trochę bardziej przypomina Dory. Tamta była taka rybka inspirowana Dory, a to jest taka bardziej Dory, nawet trochę większa. I do tej konstrukcji będziemy potrzebować jeden balon 350, drugi balon 350, oczy, czyli 5-calowy okrągły biały balonik i żółta 160. To wszystko. O, i taka piękna Dory za chwilę nam tutaj powstanie. Zaczynamy od balona niebieskiego, 350, niebieska. Pompujemy ją tak, aby na końcu zostało miejsce na około 5-6 paluszków, a więc sporo. Delikatnie upuszczamy minimalnie powietrze i zawiązujemy balon. Hupa. Aby lepiej się pracowało na tym balonie, naciśnijcie sobie na niego, on się delikatnie wypełni powietrzem. Teraz zaczynamy od pierwszego pinch twista, czyli mały bąbelek i zawiązujemy go wokół osi. Aby dobrze go zawiązać, trzeba go złapać za supełek i skręcić. Teraz robimy miejsce na około 6 paluszków, skręcamy i potrzebujemy jeszcze jeden pinch twist, czyli mały bąbelek, który zawiążemy wokół własnej osi.
Teraz czas na buzię Dory, czyli tak, najpierw naciskamy sobie na balon delikatnie. Dory ma taką podłużną buzię, a więc ten balon nie może tak być blisko, ponieważ musimy tu zmieścić oczy. Delikatnie musi odstawać. I tak jak sobie tutaj odmierzycie, o, jeszcze troszkę, o właśnie tak. Powinny być taki brzuszek jak literka D. Skręcamy i zawiązujemy za pinch twistem. Właśnie tak. Teraz potrzebny nam jest tutaj drugi pinch twist, tak aby wszystko trzymało się razem kupy. Bąbelek, który zawiązujemy wokół własnej osi. Teraz wypełniamy balon powietrzem. O! Taka właśnie powstała nam baza do rybki Dory. Teraz balon czarny 350 i też nie potrzebujemy go zbyt dużo, więc pompujemy go tylko do połowy. Zawiązujemy. Delikatnie na niego naciskamy, aby stał się bardziej miękki. Zawiązujemy go za górnym pinch twistem. O tak, aby trzymały się razem. Teraz odmierzamy sobie długość tak, żeby dotknął do naszego długiego balona, ale lubię, jak zostaje taki mały ogonek na końcu z niebieskiego balona. Zobaczcie, tutaj w tej rybce został dłuższy. Fajnie wygląda, jak jest krótszy, czyli tak jak wyjdzie właśnie w tej lekcji. <laughs> O, odmierzamy sobie i skręcamy tutaj czarny balon. Aby wszystko nam się dobrze trzymało, potrzebujemy małego pinch twista z czarnego balona, czyli skręcamy mały bąbelek i zawiązujemy wokół własnej osi. Reszty balona czarnego nie potrzebujemy, więc możecie po prostu odciąć nożyczkami i zawiązać. A ogonek dajemy do tyłu. Ok. Teraz czas na boczne płetwy i one będą w kolorze żółtym i najlepiej idealna będzie do tego 160. Pompujemy. Pompujemy, myślę, że do połowy. I zawiązujemy.
Możecie oczywiście zrobić, że tak powiem, w powietrzu tą płetwę, ale ja lubię sobie ją przymocować do ryby i wtedy już skręcać, jak jest przymocowana. A więc łapię za nosek i przymocowuję między tymi dwoma pinch twistami. Z jednej strony. I teraz tak, potrzebujemy bąbelek na około 3-4 paluszki. Skręcamy. Dwa małe bąbelki. Jeden, drugi i trzeci taki sam jak pierwszy, czyli na około 3-4 paluszki. Skręcamy i zawiązujemy go między tymi dwoma pinch twistami. I wychodzimy z drugiej strony. To samo robimy z drugiej strony, czyli 4, bąbelek na 4, dwa małe i bąbelek na 4. Reszty balonu żółtego nie potrzebujemy, a więc obcinamy, zakręcamy i gotowe. Oczy. Próbowałam różnych wersji i czasami fajnie Dory wygląda, jeżeli te oczy są tak bardziej odstające do przodu. Więc jeżeli chcecie, aby były bardziej odstające tak do przodu, to musicie użyć dwóch okrągłych piątek. Ale jeżeli chcecie, nie robi Wam to różnicy, to też możecie wykorzystać jeden balonik. Może zrobię po prostu trochę większe. O. I teraz na pół. I przymocowujemy przez środek. Troszeczkę podsuwamy je do góry, ponieważ buzię jeszcze musimy narysować. A więc teraz czas na oczy i buzię. Też zostawcie białą kropkę narysowaną, czyli rysujemy koło, odznaczamy sobie miejsce na białą kropkę i resztę białego zamalowujemy. No i buzia.
Tada! Dory gotowa. Moi drodzy, ta lekcja jest specjalnie z okazji wydania na DVD i Blu-ray filmu Gdzie jest Dory? No właśnie, a gdzie jest Dory? Wy już oglądaliście ten film? Polecam bardzo, ja go bardzo lubię. Do zobaczenia i zapraszam na mój profil na Facebooku Patrycja Lipińska dla dzieci.